Happy birthday!
Masz chłopaka z Chorzowa.
No, że znowu ten ruch, nie?
Grałem w Chorzowie, yy, gimnazjum.
A liczę, że niedługo będziemy mieli nowy stadion i zadebiutuję.
Dobrze wiecie, że zrobienie swojego to, to ekstraklasa.
Każdy, który przedstawi bilet z dzisiejszego meczu za rok na wyjazd w Pucharze Polski, ma wyjazd za darmo.
Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Smutny widok, nie?
Wszystko jest smutne, jak się niszczy, no ale coś trzeba zepsuć, żeby coś zrobić nowego, nie?
A no to co, szerokości życzę.
A se to tak samo, na razie, nie? Widzimy się w Świdniku. Ja jadę autem dzisiaj, wiesz? Z, kultu z kulturką.
Ja, siepa na tanki pełna kultura, nie?
No o, oczywiście, nie? Jak zawsze, jak zawsze. I no ruch.
Coś się zmieniło od zeszłego roku u was?
Nic. Powiem ci tak, mamy troszkę na pewno lepszy skład. No i Czemu niedobrze?
To niedobrze, to niedobrze.
Bardzo dobrze. Jak dla, no, no super. Dzień dobry. Cześć. Dobra, ile wam potrzeba sztuk? Powiedzcie mi, ilu was jest?
Jeszcze raz, skąd pan jest?
Z Bytomia.
A, z jak, a to co pan tu robi? Ale nie od Żańskiego Bytomia, tam kaj Wisła gra dzisiaj.
Bojten, Bojten.
<laughs>
Ja tu, ja, ja tu przyjechał do swojej kobiety.
Poważnie?
Ja.
Pan dzisiaj robi dla
Sześć lat temu i okręca y, y, kulisy dla klubu Avia.
Ale już regularnie? To już jest...
Regularnie. Urodziłem się w Katowicach i mieszkałem całe życie w Bytomiu.
Mhm. A jakieś sympatie klubowe pan?
Żadnych. Nigdy,
Żadnych. Czyli pan ma czysto karta, że tak powiem, ja?
Nigdy nie kibicowałem żadnemu klubowi. Polubiłem chłopaków z Avii Świdnik.
Fajnie spotkać kogoś. Słyszałem po śląsku nawet.
Ja, ja, y, Ja troszkę umiem gadać.
Umiem gadać, ja?
Ja. No.
Masz chłopaka z Chorzowa. Skąd? Stary, to z Chorzowa. Jak z Chorzowa? Serio?
Poważnie mówię, on z Adlerem w jednej ławce siedzieli.
Poważnie z Chorzowa?
Dzień dobry. Jakby grałem w Chorzowie, yy, gimnazjum.
W jaki, ale gdzie? W, w jakim klubie?
No w Ruchu. W Ruchu? Tak. A jest, akurat nie jestem z Chorzowa, ale ze Śląska.
Kurczę, no to... A to kiedy, w jakich czasach, jaki to rok był?
Yy, dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące czternastego, piętnastego.
A jaki ty jesteś rocznik?
dziewięć dziewięć.
Kurczę, no to dzisiaj z jakimś takim lekkim podtekstem, nie meczyk?
No tak, no dokładnie.
Ma Mateusz Machała tu był, nie? Coś się już... Trafiłeś na niego jeszcze, czy?
Nie, nie, ale go kojarzę akurat, jak jeszcze właśnie byłem w Chorzowie, to graliśmy razem. Machała i Patryk Sikora.
Panie sędzio, ja do pana temat mam. Bo jestem ciekaw, czy bo pan sędzia nieświadomie prawdopodobnie uczestniczył w bardzo historycznym, dla nas też wtedy nieświadomie, historycznym meczu dla kibiców Ruchu Chorzów. Czy pan ma tego świadomość?
Nie, nie mam jeszcze, ale z chęcią się dowiem.
Mecz Ruchu Chorzów z G K S-em Katowice okazał się ostatnim oficjalnym zagranym na Cichej sześć i go pan, pan go sędziował.
Bardzo się cieszę, ale pamiętam, że wtedy wygraliście.
Wygraliśmy jeden zero po bramce Artura Pląskowskiego.
Ależ tu się teraz zrobił kocioł!
Pamiętam, w dziewięćdziesiątej plus dziewięćdziesiąt plus cztery zawodnik z G K S-u starał się wymusić rzut karny. I to są...
Taka pamięć o takich rzeczy?
No oczywiście. To jest jeden z kluczowych meczów.
No nie, ale jest to gdzieś tam się, no zapisze to mocno w historii, no bo to, wtedy dla kibiców Ruchu no nie było to świadomo, że to ostatni raz tam gramy, no ale wtedy świeczka się zepsuła, no i wszystko się już posypało wtedy, nie?
Czyli zgasiłem światło na cichej.
Tak, <laughs> niestety tak to można nazwać.
No trudno, ale liczę, że niedługo będziemy mieli nowy stadion i zadebiutuję jako pierwszy na tym stadionie.
Trzeba to dograć, co? To umowa, to umowa.
Trzeba się, to znaczy ja.
Widziałem właśnie na Twitterze, że obecność tutaj zapowiedziana.
Cześć.
Dobry.
Witamy, cześć.
<laughs> Myśmy ostatnio chyba rozmawiali w ogóle przy tym niefortunnym meczu z Ruchu z Wisłą Kraków.
na... Na Śląskim zero pięć.
nie? Chciałbym móc do tego wrócić z sentymentem, ale niestety to jest trauma.
Maki, jaki ty...
Zapomnijmy o tym, dobrze?
ja, Jaki ty rezultat dzisiaj widzisz? Bezstronnie musimy do tego podejść, nie?
Tak, dzisiaj boisko pokażę.
A co, bezstronnie są jakieś tutaj powody, żeby nie być...
Nie, no wiesz, komentujemy.
komentujemy, Nie
To nie, nie możemy, nie możemy typować, ale mam nadzieję, że y, będą inne nazwiska dzisiaj świecić niż Piotrka Ceglarza, bo on od początku sezonu jest one man show.
Tak, no, ale mamy, mamy tu składy, nie chcemy zdradzać, ale... No,
No a czego wy się spodziewacie, tak szczerze? Tak się historycznie zdarzyło, że no drugi raz z rzędu rok później gramy znowu z Avią Świdnik.
Ja pierwszy raz, chyba Samuel też pierwszy raz No chcielibyśmy widowisko zobaczyć.
w Świdniku, tak.
Słyszeliśmy dużo dobrego Avii, no Ruch Chorzów też z trenerem, który jest legendą klubu, który też by chciał coś, a wiadomo, że przez e, Puchar Polski, europejskie puchary, <laughs> niedaleko, marzenia są.
To prawda, chociaż znamy już klub z pierwszej ligi, który poszedł na europejskie puchary <laughs> przez Puchar Polski, a dalej w Ekstraklasie nie gra, więc... E, więc...
Nie, nie wiem, nie wiem, czego mamy Ruchowi życzyć.
No właśnie, chyba po prostu...
Żeby po zrobił swoje, nie?
Żeby zrobił swoje, a dobrze wiecie, że zrobienie swojego to, to Ekstraklasa.
Tak jest. A dzisiaj dobrego meczu.
A tutaj sołtys tego, jak to było? Sołtys Świdnika. Dobrze pamiętam.
A dobrze, faktycznie.
No właśnie, witam. Nawet w tym samym miejscu żeśmy rozmawiali.
Tak, to same miejsce to mało nakręcił, nie? Tu jest persona największa Świdnika, tu jest. Tak, jak.
Jak, Prezydent Świdnika.
Prezydent, prezydent
Tak, tak, yy, przyszły.
Przyszły. Co tam słychać u was, powiedzcie mi, co się przez ten rok zmieniło?
No co, do przodu powolutku. Powolutku.
Podobno jesteście lepszą drużyną teraz.
No jesteśmy, a podobno wy też lepsi. No u nas co, kadra się trochę zmieniła, sztab się nie zmienił. Jakość piłkarska poszła w górę. Także no co, no liczymy na dobry mecz i...
Słoneczko dzisiaj świeci.
Słoneczko, a tak, rok temu padało. Także no, liczymy na zwycięstwo, kolejną fazę dla Avii i zobaczymy, jak to będzie, nie, po meczu.
Jak losowanie było, to co sobie pomyśleliście?
No, że znowu ten ruch, nie?
Czyli, że nuda, nie? No bo jakby nie patrzeć, to tak...
Że już powtórka znowu z rozgrywki. No ja liczyłem osobiście, że ktoś tam y, pierwsza liga ekstraklasa, ale no już liczyłem, że to Świdnik ruch, nie?
No ale jakie też jest prawdopodobieństwo, że na tyle drużyn trafimy znowu rok w roku na siebie, gdzie ostatnio graliśmy, no w tym roku jest czterdzieści lat, kiedy był ten mecz tutaj słynny, co w ogóle trener Fornalik chyba nawet był wtedy, no grał w piłkę, nie?
No tak, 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 tak.
Więc pewnie pamięta Świdnik.
tak, tak, tak. Więc no nic, czekamy, zobaczymy, co się wydarzy.
Dobry. Zaproszę panów też do poznania prezesa zarządu. Dla mnie?
No, proszę.
Dziękuję bardzo, ale to panie
Dzień dobry, Sebastian ale to, to jest, bo to jest, w tych stronach jest odwrotnie, nie? Tam.
Sebastian Mieszek, miło mi.
Ten, ten, co, ten, co...
Ja bardzo dziękuję jeszcze raz i składam najlepsze życzenia urodzinowe, bo dzisiaj piękna, okrągła z tego co widzę.
Tak jest. osiemnaście lat. osiemnaście lat.
To tak jak ja.
<laughs> No to widać. No.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy was.
Tak. Panie prezesie, to tutaj o, w imieniu kibiców, kibiców Ruch T V, zwłaszcza pre, prezes zawsze życzy wszystkim sto lat w ruchu.
Kibiców. Ja.
No to ja też będę życzyć sto lat w ruchu, bo to będzie znaczyło, że wszystko zmierza w dobrym kierunku.
Dziękuję bardzo.
Życzę, żeby te wszystkie problemy przeminęły i w końcu my poszli na taki kurs, na którym by my chcieli być, żeby te, te, te sztormy się wszystkie, prezesie, zakończyły.
Musimy iść na pełnym kursie, <laughs> jak zawsze. Także oby się spełniło przynajmniej część tych wszystkich dzisiejszych życzeń i myślę, że wtedy będzie rewelacyjnie.
No ostatnio piłkarze zrobili, bo rok temu na Podhalu Nowy Targ byliśmy, nie?
Ja.
To też tam właśnie...
A potem, a potem na Awi.
Tak, a potem na Awi zrobili chłopcy swoje na boisku, więc dzisiaj też niech zrobią swoje, nie?
Muszą zrobić, muszą zrobić i no, myślę, że jako obowiązek, ale mówię, czasami też są niespodzianki. To jest piłka nożna, także nikogo nie możemy lekceważyć, nikogo się bać. Podstawowe zasady.
Siemano Cinek.
O.
Dzień dobry.
Tyś się w ten czwartek wybrał do Świdnika.
No widzisz, wczoraj się w ogóle dowiedziałem, tak wypaliło, że...
Zwolniło się jedno miejsce.
No.
Ja, żeście dali znak Cinkowi od razu.
A zaraz, zaraz. Do bratka zadzwonił, czy może jechać. Bratek się zgodził.
No i co, ucieszył żeś się?
Ja.
A to jak to u was wygląda, jeśli chodzi o właśnie taki wyjazd? Liczba miejsc ograniczono dla waszych?
Właśnie problem jest z tym, że nie mamy kierowców, nie? Przeważnie to jeżdża, bus jest dziewięcioosobowy. W tym momencie przyjechało nas na, do Świdnika osiem osób. To wiadomo, że maksymalnie dziewięć osób, bo nie mamy tego drugiego kierowcy, nie? Ale to wygląda tak, jak się zapisze więcej osób, no to pierwszeństwo mają ci, którzy zapisali się jako pierwsi.
No co, a chci- Nie wiem, szukacie takiego kierowcy? To może jakiś apel, jak chcecie, ktoś by chciał tutaj wspomóc, no to kaj się można odezwać.
Szukamy, szukamy. Możemy, możemy jak najbardziej. Na Facebooka, na Klub Kibiców Niepełnosprawnych Ruchu Chorzów. Poprzez wiadomość prywatną, Messengera.
Albo przez, to jest tam numer telefonu też, więc można zadzwonić. Tam jest numer bezpośrednio do Jasne.
Mogę tu podać w kulisach. To tu będzie, tu.
To jest tam numer bezpośrednio do mnie, więc jak ktoś jest zainteresowany pomocą, wolontariatem, jako kierowca, albo nawet jako pomoc osobom niepełnosprawnym na wyjazdach i nie tylko, także zapraszamy, on, zadzwonić do mnie i na pewno się dogadamy.
Święto jak najbardziej, no i historycznie trzeci raz dla nas w Pucharze losujemy Ruch Chorzów, wielką firmę, fajny klub, bardzo fajnych kibiców. W tamtym roku się świetnie bawili. No to tak, tak.
W deszczu, nie? Pamiętam strugach deszczu tutaj.
No troszkę było później, ale było naprawdę kulturalnie dla nas, dla Świdnika. Wiadomo, Chorzów trochę większy, więc to jest wielkie widowisko. Zresztą też zobaczyć selekcjonera byłego, pana Waldemara Fornalika. Także bardzo się cieszymy, no i liczymy na dobre spotkanie. Pozdrawiam wszystkich kibiców Ruchu, naszych kibiców i życzę dobrej zabawy.
Edycji Pucharu Polski, wyjazd, wszyscy co okażą bilet na Avia, mają wyjazd za darmo.
O!
I myślę, że prezes się tego będzie trzymał i ja wychodzę, ja wychodzę z takiego założenia. Każdy, który przedstawi bilet z dzisiejszego meczu za rok na wyjazd w Pucharze Polski, ma wyjazd za darmo. Klub sponsoruje.
To zaś będą urodziny prezesa. Eee, podpisane. Podpisane.
To ci, co dzisiaj byli na wyjeździe, w przyszłym sezonie, jak będzie pierwszy mecz wyjazdowy, po prostu kto okaże bilet z dzisiejszego meczu, tutaj prezes powiedział, mu, mu wyjazd za darmo. Obojętnie, czy to będzie Flota Świnoujście, obojętnie jaki mecz, jest wyjazd za darmo. Prezes przyklepał, jest wszystko nagrane, także...
Białko jest H K S.